Cześć! Dzisiaj kolejny film z serii Moje akwaria. Kolejne akwarium niegupikowe. Akwarium, nie z psem. Akwarium z żółwiami Pelomedusa subrufa. Są to żółwie pochodzące z Afryki. Żółwie są z krajowej hodowli, urodziły się w czerwcu tego roku. Hodowla nazywa się Pod Skorupą, mieści się w Poznaniu i właścicielem jest Mateusz Rawski. Żółwie bardzo fajne, ruchliwe, ciekawskie, pływające po całym zbiorniku. W zasadzie są to młode żółwie, więc one jakby troszeczkę przeczą ogólnej opinii Pelomedus ze względu na to, że pelomeduzy dorosłe są takie skryte, osowiałe i w zasadzie gdzieś tam kryją się w zbiorniku, natomiast te sobie pływają po całym akwarium. Za towarzyszy mają różne, różne ryby, które trafiają tu z różnych przyczyn. Żółwików jest 5 sztuk. Jak widzicie, jest stosunkowo dużo korzeni, żeby te żółwie mogły sobie w łatwy sposób zaczerpnąć powietrza, żeby mogły się schować. Młode pelomeduzy nie są zbyt dobrymi pływakami, aczkolwiek jak już zapoznają się ze zbiornikiem, to można im ten poziom wody zwiększyć i doskonale sobie radzą. Zbiornik oświetlony jest modułami Samsunga pięcioledowymi o zimnej barwie. Dodatkowo jest lampa ogrzewająca, jest to zwykła lampka biurowa, która ma halogenik w sobie. Jako filtrację, jak to standardowo u mnie, Padmini z dużą gąbką. Jak widzicie, woda jest przejrzysta, klarowna, nic złego się nie dzieje. Jeśli gąbka jest płukana regularnie raz w tygodniu, to nie ma absolutnie problemu i nie trzeba tutaj nie wiem jakich filtrów montować, jak to zawsze mówiono przy żółwiach. Z roślin znajdują się w tylnej części, nie widać ich tak dobrze, ale jest tam dość dużo anubiasów. Jest jedna paproć pływająca i wczoraj włożyłem gałązkę Scindapsusa, który doskonale w takim środowisku powinien rosnąć. Zobaczymy, jak się utrzyma. Na dnie jest cienka warstwa podłoża, żeby łatwiej można było sprzątać. Oraz znajdują się liście dębu. Ja zawsze przy żółwiach lekko zakwaszam i w środowisko wprowadzam garbniki, ze względu na to, że wtedy nie mają takich tendencji do chorób grzybiczych skorupy. Za chwilę wrzucę im jedzenie, więc akwarium się jeszcze troszkę bardziej ożywi.
Już właśnie wrzucam, dostaną stynkę mrożoną. O. Kilka sztuk tej stynki wystarczy. Oprócz stynki żółwie bardzo chętnie jedzą wszystkie w zasadzie mrożone pokarmy, czy jest to ochotka, artemia, kryl drobny, kryl gruby, krewetki wszelkiego rodzaju. Daję im też specjalną mrożonkę ichtiotropik dla żółwi. Z żywych pokarmów dostają czasem ochotkę i rurecznik, rzadziej wazonkowca. Ryby, które znajdują się wraz z nimi w akwarium, stanowią też pewnego rodzaju służbę sanitarną, ze względu na to, że żółwie, jak widzicie, jedzą dość łakomo i normalnie zostawałoby dużo resztek, ale te wszystkie rybki sobie tutaj to doskonale wyjedzą i dzięki temu też samo akwarium jest czystsze, więc polecam ogólnie łączenie żółwi z rybami, oczywiście raczej z drobnymi rybami, z drobniejszymi rybami niż większymi. Prawda jest też taka, że żółwiowi bardzo trudno jest upolować zdrową rybę i no, w zasadzie zjada te osobniki, które padły albo są w jakiś sposób chore i tylko wtedy w zasadzie ma szansę ją złapać. Oczywiście mówię tu o odpowiedniej wielkości zbiorniku, nie mówię o małych klitkach, w których często są trzymane żółwie. Ja chciałbym Wam polecić żółwie bokoszyjne do hodowli w domach. Są to żółwie, które nie osiągają bardzo dużych rozmiarów. Są na pewno dużo bardziej, mówiąc w cudzysłowie, oczywiście przyjacielskie niż najbardziej popularne żółwie czerwonolice. Ostatnio w handlu pojawia się dużo Pelomedusa, ale w większości sytuacji pochodzą one z importu i takie żółwie są dość chorowite, mają różnego rodzaju problemy, dlatego ja staram się kupować zawsze żółwie z hodowli. Wtedy mam pewność, że żółw nie jest chory i będę się mógł nim cieszyć długo, w przeciwieństwie do żółwi importowanych. W tym roku miałem taką sytuację, że kupiłem 3 żółwiki chińskie na giełdzie w Ostrawie.
Niestety dwa żółwie w zasadzie zdechły w ciągu tygodnia, przeżył tylko jeden żółwik. Okazało się, że były to żółwie z importu, z farmy. Nie były one z naturalnego środowiska, ale z chowu fermowego. No, takie żółwie też nie są za dobrej jakości, są one często transportowane w fatalnych warunkach i później opieka nad nimi też nie jest jakaś dobra, wobec czego warto kupować żółwie z hodowli, za nie się płaci zawsze troszeczkę więcej, natomiast no, zapewniamy sobie odpowiedni komfort hodowli tego żółwia, nie mamy problemów z chorowaniem czy z jakimiś innymi problemami, także ja zachęcam do kupowania żółwi z hodowli. Jeszcze Wam pokażę szerzej akwarium. Zobaczcie, jaki ruch się zrobił w momencie, kiedy wrzuciłem jedzenie. Jest to akwarium, w którym zawsze się coś dzieje, żółwi jest pełno. W tym akwarium mieszka 5 sztuk. Akwarium ma wymiary 70 cm długie na 35 szerokie i 30 cm wysokie. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki. Pozdrawiam.